Dobry wieczór. Pierwsze dni urynkowienia nie zmieniły zbytnio obrazu rynku. W sklepach pojawia się w zasadzie tylko to, co w poprzednich tygodniach wykupywano, więc mąka, cukier, sól. Nie ruszył skup żywca. W sklepach mięsnych oferta niewielka, niewiele większa niż w czasach kartkowych.
Ile dzisiaj sztuk skupiono? Czy w ogóle coś skupiono?
Skupiliśmy jedną sztukę maciora to była i jedna jałówka.
I to wszystko?
To wszystko. To już jest, trwa tak prawie że drugi miesiąc jest sytuacja tego typu.
Punkty skupu puste. Sklep w Nowym Mieście Ciechanowskim także świeci pustkami. Zakłady mięsne w Mławie nie dostarczyły dziś ani kilograma.
W związku z tym żeśmy podjęli decyzję, że w własnym zakresie będziemy od rolników kupowali i będziemy handlowali w własnym zakresie.
Do sklepu w Ojrzeniu mięso i wędliny dostarczyły dziś masarnie z Opinogóry i Glinojecka.
Otrzymaliśmy ceny detaliczne na wyroby produkowane przez masarnię w Glinojecku.
Nie po cenach zbytu?
Nie po cenach zbytu, tylko w cenach detalicznych.
I będziecie interweniować?
No, wydaje nam się, że te ceny są zbyt wysokie, wygórowane. Będziemy prowadzili rozmowę.
Nic dziwnego więc, że tu drożej niż w Warszawie. Kilo szynki kosztuje 7740 zł, schabu 4670. Rolnicy twierdzą, że jeżeli taka cena skupu się utrzyma, dostawy żywca będą wciąż niewielkie.
Co to jest ten 1000 zł? No co to jest ten 1000 zł, prawda? No, co to można dokupić? Za niego 3 butelki piwa. W tej chwili to, proszę panią, tucznik to powinien kosztować co najmniej żywa waga 1500 zł. Proszę panią, hodowla na przykład trzody to tak zaraz wzrośnie bodajże najszybciej, bo to trzoda to ona tak jest pół roku, rok i już możemy się dochować, a produkcja mleka to nie tak szybko.
W sklepach i punktach skupu w województwie poznańskim ceny jak to na wolnym rynku, coraz bardziej zróżnicowane. Wysokość skupu także.
W chwili obecnej kupuję żywiec po 1400 zł za kilogram.
Czy ma pan kłopoty ze skupem?
Obecnie kłopotów nie mam żadnych, jednakże to, co wczoraj słyszałem od rolników, przyjeżdżają z innych województw pośrednicy i płacą znacznie wyższą cenę, jak 1400 zł.
Ile płacą?
Około 1500, nawet więcej.
W gminnych spółdzielniach Samopomoc Chłopska 1 sierpnia płacono za kilogram żywca wieprzowego 1110 zł. Skup był jednak bardzo niski i teraz spółdzielnie płacą od 1200 do 1400 zł za kilogram.
W Szczecinie bochenek chleba kosztuje 280 zł. Ta wysoka cena zaskoczyła wszystkich mieszkańców. Tym bardziej, że ze sklepów zniknął chleb zwykły. Mamy zatem nowość, tak zwany chleb baltonowski. Nie różni się on właściwie niczym, jedynie nieznacznie zwiększoną zawartością mąki żytniej.
Jak dowiedzieliśmy się w Spółdzielni Produkcji Spożywczej Społem, wzrost cen spowodowany został kolosalnym wzrostem cen mąk wypiekowych, o czym piekarnie dowiedziały się 3 dni temu. I tak na przykład tona mąki żytniej kosztowała 15 700 zł, teraz jest po 72 tysiące.
To oznacza, że wojewoda nie może obniżyć ceny tego chleba.
Wojewoda może obniżyć cenę tego chleba, jeżeli Urząd Wojewódzki podejmie na siebie obowiązek dotowania naszej firmy z budżetu miasta. Wtedy my cenę natychmiast obniżymy, ale jest to kwota rzędu 150 milionów złotych miesięcznie. Gdybyśmy produkowali tylko chleb zwykły w cenach urzędowych przy tej cenie mąki.
Przebieg dyskusji i uchwała 13. Plenum Komitetu Centralnego PZPR są tematem ożywionych rozmów wśród członków partii.
Plenum jest, jak sądzę, ważnym wydarzeniem w życiu partii. Natomiast jest to pewien liczący się krok przed 14. plenum.
Ja się zapisałem ze złości do tej partii. Wcale nie zapisałem się dlatego ze złości, żeby z tym draństwem walczyć, które nas otaczało, szanowni towarzysze, 20 kilka lat temu to było. Przecież to się powiększyło i to w sposób znakomity. Tych cwaniaków, tych pływaków, wszystkiego nam przybyło. Więc nie wiadomo co. Jeszcze teraz dyskusja się zaczyna, czy partia taka, czy partia inna.
Przedsiębiorstwo Izolacja w Małkini, monopolista w produkcji eternitu, sprzedaje wyroby m.in. 16 spółkom. Z 12 związani są członkowie kadry kierowniczej poprzez udziały lub etaty. I tak spółka Agnus kupuje od Izolacji eternitową płytę po 1300 zł, a sprzedaje gminnej spółdzielni w Broku po 2050 zł. Prezes GS-u w Broku jest udziałowcem spółki Agnus. Wszystko to dzieje się legalnie z punktu widzenia prawa. Nikt już nie powróci do administracyjnego sterowania przedsiębiorstwami, ale co zrobić, aby pośrednictwo i konkurencja nie myliły się ze spekulacją?
I to już wszystko w tym wydaniu dziennika. Kłaniam się Państwu, do zobaczenia.